Dzień dobry, Szanowni Państwo, mamy w Filharmonii Kaszubskiej nietypową sytuację. W związku z pandemią koronawirusa Filharmonia została zamknięta do odwołania, a na pewno do 25 marca. Być może ten termin zostanie nieco przedłużony. W tym czasie nie będzie odbywała się żadna działalność repertuarowa. Zostały odwołane również seanse kinowe, a także zajęcia dydaktyczne odbywające się w Wejherowskim Centrum Kultury. Nie będą odbywały się również konkursy ani ich rozstrzygnięcia. Filharmonia będzie nieczynna do 25 marca, może nieco dłużej. Ewentualne zwroty biletów nastąpią po tym terminie. Prosimy o trochę cierpliwości i wyrozumiałość. To dla nas wszystkich nietypowa sytuacja. Zwrot biletów za seanse kinowe jest pewny. W kwestii wydarzeń dokładamy wszelkich starań, żeby zaproponować Państwu alternatywne terminy. Jeśli zaproponowany przez nas termin nie będzie Państwu odpowiadał, jak najbardziej będą mogli Państwo wnioskować o zwrot biletów i te środki zostaną Państwu zwrócone. Dziękujemy za wyrozumiałość, prosimy o jeszcze nieco cierpliwości i życzymy dużo zdrowia widzom Filharmonii Kaszubskiej.